Siemanko, z tej strony Łysy z Zaprogramuj Życie.pl. Witam Was serdecznie w kolejnym już 15 odcinku z podstaw z Java. Dzisiaj zajmiemy się tematem dość szybkim, myślę, że dość łatwym. Try catch, czyli łapanie wyjątków i obsługa błędów, które mogą pojawiać się podczas działania naszego programu. Pokażę Wam, jak radzić sobie z takimi błędami, jakie możliwości daje nam Java w tym zakresie, jak z tych możliwości, jak z tych rozwiązań korzystać. Zapraszam. Ale zanim ruszymy dalej, standardowo już łapka, komentarz i subskrypcja oczywiście na tym kanale będą bardzo mile widziane. Jeżeli to robisz, jeżeli subskrybujesz, jeżeli mnie oglądasz, bardzo za to dziękuję i mam nadzieję, że content i materiały, które się pojawiają tutaj, są dla Ciebie przydatne i pomocne. Jeśli tak, będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz ślad w postaci komentarza i napiszesz, co podoba Ci się w danej serii, co podoba Ci się w danym odcinku. Co robiliśmy w ostatnim odcinku? Bawiliśmy się z pętlami, bawiliśmy się z instrukcjami warunkowymi, wszystko na przykładach macierzy, tablic właśnie jednowymiarowych, dwuwymiarowych, danych, które wprowadzał użytkownik. I między innymi właśnie w poprzednim odcinku pojawiały nam się błędy, pojawiały nam się wyjątki, między innymi o takiej treści jak tutaj. Wystąpił wyjątek związany z Array Index Out of Bounds Exception, czyli związany z wyciąganiem wartości z tablicy. Pokażę Wam dzisiaj właśnie, jak coś takiego zrobić, jak naprawić taki błąd, jak zabezpieczyć się przed takim wyjątkiem, tak żeby nasz program, nasza aplikacja mogła działać bez większych zakłóceń. Co mamy, na czym pracujemy i co sobie zrealizujemy? Oczywiście mamy tutaj naszą już stałą tablicę, na której pracujemy od kilku odcinków i spróbujemy sobie zrobić taki mini programik. Użyjemy sobie skanera, czyli coś, z czego już korzystaliśmy kilkukrotnie, powinno być nam to znane. Robimy sobie new scanner, czyli możliwość system in, możliwość wpisywania wartości przez użytkownika. Poprosimy go o to, żeby wprowadził numer indeksu, dzięki któremu będziemy wyciągać wartość z naszej tablicy. Jeżeli poda 0, przedział od 0 do 5, to wyciągniemy jedną z tych wartości, ale jeżeli poda wartość, która przekroczy dopuszczalny indeks, dopuszczalny przez naszą tablicę, poleci nam wyjątek i ten wyjątek będziemy chcieli obsłużyć. To po pierwsze, to będzie jeden z wyjątków. Drugi z wyjątków, który będziemy chcieli obsłużyć, to musimy się też zabezpieczyć przed opcją, że wpiszę jakąś wartość, która nie będzie integerem, która nie będzie liczbą całkowitą, tylko na przykład tekstem. W takiej sytuacji też nam poleci wyjątek, też nam poleci błąd. Na razie doprowadzimy do sytuacji, w której te błędy będą się pojawiać, a za chwilę będziemy je sobie naprawiać, czy przed nimi się w zasadzie, przed tymi wyjątkami będziemy się chronić. Podaj numer indeksu.
Indeksu. I teraz robimy sobie scanner, robimy next inta i teraz robimy sobie przypisanie do zmiennej, robimy next int i robimy sout i robimy tutaj numbers i next int. Albo możemy zrobić tutaj F6 index. Będzie wiadomo, o co chodzi. Czyli co? Robimy uruchomienie naszego programu. Podamy na przykład dwójkę, to powinna nam się dwunastka wyświetlić. I tak rzeczywiście jest. Zrobimy sobie, podałeś wartość, żeby było wiadomo, podałeś indeks i tu zrobimy indeks i tu robimy plus, dla którego wartość z tablicy to i tutaj będzie nasza wartość. Jeszcze raz, słuchajcie, to uruchomimy. Trochę kosmetyki, ale myślę, że na plus. Podajesz indeks 2, możemy tu jeszcze sobie numer dopisać. Numer 2, dla którego wartość z tablicy to 12. I teraz tak, uruchommy jeszcze raz ten programik. Jeżeli wpiszemy ala, zobaczcie, leci nam kolejny wyjątek związany z input exception, input mismatch exception. Czyli nie pasuje jakby typ wartości, którą wprowadziliśmy, do tego, czego oczekiwaliśmy tutaj. Oczekiwaliśmy inta, dostaliśmy stringa, dlatego nam tutaj to poleciało. Więc mamy dzisiaj dwa wyjątki do zabezpieczenia i doprowadzenie do tego, żeby nasza aplikacja no, w taki sposób nie kończyła swojego działania, tylko wyświetliła na przykład jakiś komunikat. Więc co musimy w takiej sytuacji zrobić? Kod, który jest narażony na to, że wystąpi gdzieś wyjątek, musimy złapać w tak zwane słowo, musimy użyć takiego słowa try, try i złapać ten kod w klamry. Czyli mamy tutaj słowo kluczowe, które dostarczy nam Java, mamy try, mamy tutaj klamry, te wąsate jakby nawiasy i reprezentujące jakby ciało tego try'a i w ciało wrzucamy kod, który może się, kolokwialnie mówiąc, wysypać. Coś może w nim zadziałać nie tak. Czyli jakby to poddajemy takiej próbie, to poddajemy takiemu testowi. I teraz tak, robimy sobie catch, czyli fragment kodu, który będzie łapał te wyjątki, czyli w momencie, kiedy na tym etapie już nam się coś wysypie i będzie na przykład właśnie ten input mismatch exception albo ten array index out of bounds, to poleci wyjątek na tej linijce kodu, ten catch go złapie. I do tego catcha robimy sobie również klamry i robimy ciało, w którym wyświetlimy na przykład jakiś komunikat. Teraz tak, mamy tutaj, musimy sobie zabezpieczyć inaczej. Zrobimy kopiuj Ok, teraz weszło. Robimy sobie Alt Enter. Widzimy tutaj, że import nam się zrobił tego wyjątku, tej klasy i możemy to nazwać zmienną jako E. Może być exception w takiej formie, może być samo E. Bardzo często w kodzie, nawet takim już produkcyjnym, pisze się samo E. Tutaj to jest dość częsta praktyka. Czyli tutaj w parametrze tego podajemy ten wyjątek, który chcemy złapać, czyli klasę w zasadzie tego wyjątka. W tym przypadku jest input mismatch. Robimy sobie souta i możemy tutaj teraz wrzucić informację: program nie przyjmuje innych wartości niż liczba całkowita. Całkowita. Super. I teraz tak, jeżeli wyjątek wystąpi, to na tym jakby kod nasz się wysypie. Do tego kodu już nie dojdziemy, bo w tym miejscu wystąpił wyjątek, więc jakby wywołanie czy działanie naszego kodu zostaje przerwane w tym zakresie, w tym try'u i zostaje tutaj jakby przerzucony. Catch łapie nam ten wyjątek, jeżeli on oczywiście pasuje. Jeżeli będzie array index out of bounds exception, to tego nie złapiemy, bo tutaj przygotowujemy się na ten input mismatch. I robimy souta, wyświetlamy komunikat. Spróbujmy, zobaczmy, jak nam to, słuchajcie, zadziała. Podaj numer indeksu, wpiszemy sobie ala i zobaczcie, program nie przyjmuje innych wartości niż liczba całkowita. Czyli jesteśmy już w pewnym sensie zabezpieczeni przed tym, żeby no, użytkownik nie wprowadzał wartości, których nie oczekujemy. Oczywiście my tutaj rozmawiamy o problemach bardzo trywialnych, ale no są oczywiście sytuacje, kiedy działamy na przykład na jakichś liczbach, jakichś wartościach, które pochodzą z bazy danych i robimy na przykład jakieś dzielenie, jakąś operację matematyczną i wyjdzie nam w tym dzieleniu, że spróbujemy podzielić przez 0 i poleci nam tam wyjątek. To już nie jest tak łatwe do przewidzenia, bo pracujemy na wartościach, które pochodzą z bazy. Jeżeli odpowiednio nie zwalidujemy tych wartości, jeżeli ich nie sprawdzimy albo nie przygotujemy bazy do tego, żeby na przykład wartości 0 nie przyjmowała, no to słuchajcie, może być taka sytuacja, że poleci nam wyjątek, poleci nam błąd i jakaś operacja zostanie przerwana, albo użytkownik nie dostanie jakiegoś wyniku, czy właśnie program źle zadziała i tak dalej. Dlatego łapanie tych wyjątków czy zabezpieczanie się jest tak ważne. Jeszcze zróbmy właśnie ten przykład z array index out of bounds, na przykład zrobimy 8, 98 mi się kliknęło i widzicie, tego wyjątku nie udało nam się, słuchajcie, złapać i już mamy kolejną rzecz na czerwono. Co w takiej sytuacji zrobić? Robimy sobie albo kolejnego catcha, w którym łapiemy ten array index out of bounds exception i też możemy go nazwać tutaj e. Ten e jest ważny w ramach jakby tego zakresu, tych klamr. Przechodzimy do kolejnego catcha, więc jakby to e, ta zmienna, czy nazwa tej zmiennej już nie jest zarezerwowana, można z niej z powrotem skorzystać. Robimy sobie souta i możemy zrobić podana wartość wykracza poza zakres tablicy. Robimy Shift F10 i robimy na przykład 8 i zobaczcie, podana wartość wykracza poza zakres tablicy, program kończy swoje działanie. Ale jeżeli mielibyśmy łapane wyjątki w takiej formie, że nieważne, czy to jest input mismatch, czy jest array index out of bounds, chcemy wyświetlić jeden i taki sam komunikat, na przykład niepoprawna wartość, to nie musimy robić dwóch catchy i robić tego z duplikacją kodu, bo duplikacja kodu jest jednym ze złych praktyk, jakie można tutaj właśnie stosować w programowaniu. Nie zawsze, czasami jest to dopuszczalne, ale bardzo często. I możemy zrobić czy skorzystać z czegoś takiego jak loop w catchu. Ten błąd albo ten błąd, jeżeli wystąpi, to wyświetlamy tego souta. Tego catcha mogę, słuchajcie, usunąć i zobaczcie, robimy Shift F10, robimy 10, niepoprawna wartość. Jeżeli wpiszę tutaj tekst, ala niepoprawna wartość, czyli nieważne, czy wyświetlę jeden, czy pojawi się jeden, czy drugi exception, oba są przechwycone. Ale nie zabezpieczamy się tutaj przed wszystkimi wyjątkami. Wyjątków może być dosłownie wiele, akurat skupiamy się tutaj na tych dwóch. Jeżeli chcielibyśmy przygotować się na to, że wystąpi wyjątek, którego nie przewidujemy, o którym nie pomyśleliśmy, możemy skorzystać z czegoś takiego jak exception. I tutaj również możemy sobie ten e stworzyć i na przykład zrobić tutaj system out println, po prostu zrobić wystąpił błąd. Teraz mała ciekawostka i też istotna rzecz pod względem właśnie tutaj tych wyjątków. Exception to jest taki pra, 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 pra dziadek rodziny wyjątków. Chodzi o pewnego rodzaju hierarchię. Zobaczcie, jeżeli wejdziemy sobie w input mismatch exception, on dziedziczy, o dziedziczeniu jeszcze będziemy mówić, ale jest jakby powiązany, dziedziczy po no such elements, on za to dziedziczy po runtime exception i on dziedziczy po exceptionie. Jeżeli wejdziemy do array index out of bounds, to mamy dziedziczenie po index, po runtime i zobaczcie, runtime dziedziczy po exceptionie. Czyli Stosując takiego catcha exception, jesteśmy w stanie złapać każdy typ wyjątku, którego nie przewidzieliśmy, o którym nie pomyśleliśmy, tworząc naszą aplikację, ale nie chcielibyśmy, żeby miał wpływ na wysadzenie w kosmos naszego programu i doprowadzenie do jakiejś, nazwijmy to, katastrofy. Jeżeli zrobimy catch exception, to wtedy łapiemy wyjątek, nieważne jaki powiedzmy będzie, i możemy odpowiednio albo zostawić komunikat, albo zostawić jakieś logi, albo właśnie wyświetlić, co w tym exceptionie się wyświetliło dokładnie. Bo jeżeli usuniemy tego catcha tutaj i zostawimy tylko ten exception, to cały czas będzie jakby ta informacja, no w tym momencie akurat pojawi się wystąpi błąd. Zobaczcie, zrobimy tak, wpiszemy ala i mamy wystąpił błąd, czyli z racji tego, że mamy tą hierarchię, tą strukturę jakby tych wyjątków, a ten exception jest jakby na samej górze i łapiąc ten exception jesteśmy w stanie przechwycić też błędy. Jeżeli chcielibyśmy wyświetlić ich zawartość, możemy zrobić coś takiego jak po przecinku, nie po przecinku, możemy zrobić plus e i zrobić tutaj get message. I teraz tu możemy sobie dodać spację. Jeżeli to uruchomimy i wpiszemy na przykład, nie wiem, dziesiątkę, to zobaczcie, mamy wystąpił błąd, ale dodatkowo możemy wyciągnąć tutaj sobie metodą z tego exceptiona, z tej instancji index 10 out of bounds for length. I teraz tak, ja wiem, że jakiś czas temu w którymś z odcinków my zabezpieczaliśmy się ifami, czyli sprawdzaliśmy, czy wartość, którą podajemy, jest mniejsza, większa od tego, co dopuszczamy. I mógłby ktoś zadać takie pytanie, no tak, ale możemy właśnie korzystać z ifów, tylko w przypadku ifów będzie ciężko zabezpieczyć się przed każdym scenariuszem, przed każdą opcją, która jest możliwa i przed tym, co użytkownik może popsuć. A z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że jeżeli jest jedna czy dwie rzeczy, które użytkownik może popsuć w całej aplikacji, to ona zostanie popsuta zaraz na początku. Takie jest jakby zrządzenie losu, bardzo często się to trafia, że nawet jak myślimy sobie, a nawet użytkownik tego nie zauważy, zrobimy aktualizację w kolejnej wersji aplikacji, to pech chce, że zawsze trafi na samym początku. I teraz tak, omówiliśmy sobie wyjątki, omówiliśmy sobie, jak działa try catch, ale oprócz tego, że mamy try catch, to jeszcze mamy coś takiego jak finally. I tu również mamy słowo kluczowe, mamy ciało, mamy klamry i tutaj już nie mamy nawiasów i żadnych tam parametrów, tylko możemy zrobić wykonać jakiś kod w tym ciele, który tutaj się znajduje. I teraz tak, finally to jest kod, który wykona się zawsze. Nieważne, czy przejdziemy przez try'a, czyli bez problemu wykonamy ten kod, to na kolejnym kroku wykona się właśnie to finally i wyświetli się ten sout. Jeżeli tutaj nam się coś wysypie i przejdziemy do catcha, to wykona się catch, ale oprócz tego catcha zaraz za nim wykona się jeszcze finally. Czyli to jest taka sekcja kodu, która nie jest obowiązkowa, bo zobaczcie, do tej pory kod nam działał poprawnie, ale jeżeli ją dodamy, to ten kod, który tutaj dodamy, który tutaj się znajduje, zawsze się wykona. I teraz jeżeli to, słuchajcie, uruchomimy i wpiszemy na przykład tą dziesiątkę, to zobaczcie, poleciał nam wyjątek, poleciał nam sout, czyli wyświetlenie komunikatu z błędem, a oprócz tego mamy tutaj jeszcze koniec. Jeżeli podamy wartość poprawną, 1, to również ten koniec się tutaj wykona. Kiedy takie finally może nam się przydać? Na przykład w momencie, kiedy chcemy po sobie posprzątać. To znaczy, jeżeli działamy na skanerze, to ten skaner moglibyśmy tutaj zamknąć. Jeżeli, nie wiem, działamy na przykład na plikach i okaże się, że utworzyliśmy jakiś plik tymczasowy na serwerze, ale poleciał nam wyjątek i ten plik jest w zasadzie bezwartościowy, to w finally możemy go na przykład usunąć, żeby nie zabierał nam miejsca na serwerze, żeby nam nie zaśmiecał aplikacji, naszego kodu. Jak zamknąć taki skaner? Skaner ma w sobie opcję close i jeżeli ją sobie tutaj wyniesiemy ten skaner nie musi być w tym try'u, bo tak naprawdę błąd leci nam na tej linijce. Skaner jest po prostu w tym przypadku tworzeniem, tutaj mamy ten new, czyli tworzymy sobie nową instancję, tutaj raczej błędu nie będzie, jeżeli błąd się pojawia, to na tym etapie. Więc możemy na przykład zrobić tutaj koniec i robimy sobie skaner i robimy tutaj close. I w tym momencie jakby nieważne, czy program zadziałał poprawnie, czy wystąpił nam błąd, czy wystąpił właśnie jakiś wyjątek exception, zamykamy skaner i jakby już blokujemy możliwość wpisywania czy przyjmowania wartości przez naszą aplikację. Robimy Shift F10, sprawdzamy, czy rzeczywiście tak będzie, robimy piątkę. A jak sprawdzić, czy rzeczywiście ten skaner został zamknięty i już nie będzie możliwości przyjmowania czy to stringa, czy inta, czy czegokolwiek innego, właśnie korzystania z tego next, z tej metody? Bardzo prosto, możemy spróbować wywołać ten skaner. Możemy to zrobić za końcem, tutaj. I na przykład zrobić tutaj next.
Przypisać to, słuchajcie, do zmiennej. Możemy zrobić tutaj zmienna string. Nawet możemy to, słuchajcie, zrobić za finally. Po wykonaniu oczywiście finally, cały kod, który znajduje się dalej, również się już wykonuje. Mamy tutaj koniec tej sekcji finally, jakby zakończenie całego try'a, try, catch, finally, całego tego bloku i kod się wykonuje dalej już swoim ciągiem. Więc jeżeli teraz tutaj spróbujemy coś takiego zrobić, ten skaner został zamknięty przez finally, więc dostaniemy prawdopodobnie wyjątek związany z tym, że no próbujemy przyjmować kolejne wartości, mimo tego, że skaner jest już nieaktywny. Spróbujmy. Piątka i zobaczcie, rzeczywiście tak jest. Indeks numer 5, dla którego wartość tablicy to 15, to jest wszystko w porządku. Zamykamy skaner, wyświetlamy koniec i w tym momencie, kiedy próbujemy wykonać kolejny raz nexta i przyjąć stringa od użytkownika czy wartość tekstową, dostajemy już wyjątek no, związany z tym, że skaner jest zamknięty. Oczywiście moglibyśmy tutaj tworzyć kolejne jakieś scenariusze, opcje, warianty na to, jak to ćwiczyć i jak jeszcze można by te try, catch, finally bloki tutaj tworzyć. No i tak by to, słuchajcie, wyglądało. Tak obsługujemy wyjątki, tak wygląda praca z wyjątkami i z tymi try, catch, finally, z tym całym blokiem, z tym, co dostarcza nam tutaj Java. Jeszcze raz powiem, że na część rzeczy oczywiście ify są w porządku i walidacja na poziomie właśnie tych instrukcji warunkowych, czyli właśnie tych ifów czy switchy czasami jest jak najbardziej ok, ale w momencie, kiedy musimy się zabezpieczyć już w szerszym zakresie, pod szerszym kątem i spojrzeć troszkę globalnie na to, co robimy i jakie są warianty, jak nasza aplikacja może zadziałać, no to te try będą się w naszym kodzie i w naszej aplikacji pojawiać. Mam nadzieję, że udało mi się ten temat dobrze wytłumaczyć. My widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Jeszcze zrobimy sobie odcinek z metodami, a po metodach będzie już obiektowość. Trzymajcie się, na razie. Hej, hej!